Szybki teścik klasycznej bubble tea Lady Boba. Ale zanim przetestuję, upewnij się, że kliknąłeś suba oraz łapkę. Dzięki. No to otwieramy. O fu, fu, jakby herbata ze skisłym mlekiem. Testujemy wasze zdrowie. Wow! Mamo, ojej, to jest dobre. To smakuje jak przepyszna, klasyczna, czarna herbata, najzwyklejsza, ale ze słodkim mlekiem. Jak taka bawarka, to, to jest pyszne. Ja wam to pokażę w szklance, jak wygląda. W środku jeszcze mamy kuleczki tapioki. No nie, no nie, ojeju. Ogólnie wygląda to tak. Ale problem zawsze z tymi puszkami Lady Boba jest taki, że te kuleczki są na samym dnie. Po wypiciu zostają na dnie i musimy je wydziubywać. No wiecie, to jest puszka, więc w zasadzie ciężko jest to wydziubać językiem czy czymkolwiek. Lepsze jest bubble tea klasyczne. A jak to pijecie, to używajcie dużej słomki. A tak prezentują się kulki. Smaczek bardzo mnie zaskoczył. Naprawdę dobra. osiem na dziesięć. Po więcej szybkich teścików zapraszam na mój kanał na YouTube. Piąteczka!